Cześć! Jeżeli masz ochotę na udział w wyjątkowym projekcie Odnowa Biologiczna, bardzo serdecznie Cię zapraszam. Celem projektu jest zaproszenie wszystkich świadomych kobiet, które wiedzą, że złuszczanie naskórka jest bardzo ważne, potrzebne do odnowy biologicznej. Będzie projekt poświęcony każdej kobiecie, która chce o siebie zadbać jeszcze bardziej. I udział w projekcie możesz otrzymać, jeżeli zakupisz zestaw mikrodermabrazji z maseczką żelową bądź zestaw peelingu glikolowego z maseczką żelową. Dla każdej kobiety, która będzie brała udział w projekcie, jest przewidziany rabat na właśnie zakupienie tego zestawu. Możesz kupić dwa na raz, możesz kupić pojedynczo, możesz kupić